Udało się wam dojść Turów, chociaż przegrywaliście już wysoko. Dogrywka między innymi dzięki tobie, ale niestety w tej dogrywce czegoś zabrakło. Czego?
Eee, myślę, że zawsze tak się mówi, ale tak powiem, znowu szczęście, ale też graliśmy nie najlepiej w ataku, a myślę, że największy problem był w obronie, nie mieli zbiórki w ataku, to w końcówkach mieli wolne, po, potem trafiali wolne, potem trafiali dwie ważne trójki, co nas, tak powiem, zniszczyło. Potem my nie trafialiśmy, ja nie trafiałem dzisiaj, e, miałem stratę też. No i przegraliśmy, no na pewno to wyglądało bardzo dobrze, nasz mecz, walczyliśmy, Turów jest bardzo mocnym zespołem, e, dużo lepiej graliśmy niż z Zastalem i inne, z, z innymi zespołami ostatnio. Musimy wziąć konsekwencje z tego meczu i musimy te trzy mecze wygrać i nadal mamy na pewno szansę być wysoko w tabeli.
Jeszcze co do twojej formy, faktycznie przez cztery kwarty nie szło, ale gdy w ostatniej akcji trzeba było wziąć piłkę, trafiłeś i w dogrywce też zacząłeś bardzo dobrze. Szkoda, że tak do końca nie, się nie udało.
O, grałem słabo, ale dobrze, że trener tam mi ufał, ja bardzo lubię grać w końcówkach. No, ostatnia akcja może nie była na mnie, ale nie wyszło tam, co mieliśmy zrobić. Miałem piłkę, grałem jeden na jeden, tam trafiłem, potem znowu początek dogrywki też miałem, tam atakowałem, potem może i nie miałem sił tak cały czas atakować, nie, i graliśmy inaczej, nie wyszło, potem ja rzuciłem taki, bo nie trafiłem pięć rzutów, mówiłem, że szósty może wejdzie tam, muszę kiedyś wpaść, nie wpadło, no co zrobić, no po prostu nie mieliśmy szczęścia. Następny mecz myślę, że wygramy.
Nie zaskoczył was John Edwards, który rzucił aż dwadzieścia dwa punkty, a nie jest przecież najlepszym strzelcem.
O, on jest na pewno dobrym zawodnikiem. Turów ma bardzo wyrównany skład. Edwards też miał dużo od innych piłek pod koszem, on jest duży, trafiał tam, ale bardzo dobrze grał, naprawdę fantastycznie grał dzisiaj. Ale co zrobić, Gra, gra, grali, cały zespół ich grał, Pickett jest naprawdę bardzo dobrym zawodnikiem, w końcu tam i trafiał, i zbierał, i podawał. No i myślę, że tam jak my byśmy wygrali, też byśmy zas zasłużenie wygrali, a oni wygrali też zasłużenie, także im gratuluję.
Na koniec krótko, mimo porażki było widać poprawę w waszej grze w stosunku do poprzedniego meczu, choćby z Zastalem. Teraz można spokojnie trzy mecze z teoretycznie słabszymi wygrać.
No oczywiście, że tak, na, na pewno w Koszalinie będzie ciężko, tam jest ciężki teren, chociaż na, na pewno mamy lepszy skład niż oni. Yy, dzisiaj było dużo lepiej w obronie, chociaż tam dużo punktów było, ale końcówka była bonus i oni trafiali rzuty wolne. Myślę, że naprawdę graliśmy dobrze w obronie, walczyliśmy, to jest tam też ważne bardzo, co może tak nie wyglądało w innych meczach wcześniej. Jeżeli tak będziemy grali i nastawieni tak jak dzisiaj, myślę, że spokojnie musimy wygrać te trzy mecze i mamy szansę, jak mówiłem, być jeszcze wysoko w tabeli.